Siemanko, z tej strony ja, czyli Paweł Kargi Kargol, a my jesteśmy w Madrycie, ponieważ jest to vlog Życie jak w Madrycie. Właśnie zbliżamy się na piechotę do dzielnicy Embajadores, czyli bardzo bliskiej do miejsca tak zwanego Lavapiés, czyli miejsca, gdzie bardzo fajne rzeczy można sobie kupić. Ale w tym odcinku opowiemy Wam, jak z centrum miasta dostać się na lotnisko, bądź z lotniska dostać się do centrum miasta praktycznie za darmo. Także subskrybuj kanał, a ja Ci powiem, jak to zrobić. Żeby dostać się na lotnisko bądź do centrum miasta z lotniska, są tak praktycznie trzy sposoby, albo i nawet cztery. Pierwszy, najbardziej hardkorowy, który uskuteczniłem półtorej roku temu, na nogach, czyli około 17 km, 3-4 godziny spacerku. Ja szedłem w klapkach, możecie zobaczyć odcinek. Drugi, możecie wziąć Ubera. Uber 20-25 euro, nawet 30, czyli powiedzmy koszt dobrego obiadu w centrum miasta. Trzeci to specjalny autobus bądź metro, który wywozi z lotniska w stronę Madrytu i to kosztuje normalny bilet, czyli 1,5 euro, plus dodatkowa opłata, czyli 5 euro. Czyli razem płacisz 6,5 euro, czyli na dobre zestaw w fast foodzie, który gorąco polecam, na przykład Carl's Jr. bądź Pop. Ale jest jeszcze jeden sposób i my dzisiaj go pokażemy. Dlatego my udamy się do centrum miasta. Aż się zmęczyłem. Dokładnie na Gran Via, skąd jedzie metro numer 5. I będziemy jechać w stronę Casa de Campo. A tam jest specjalny most, niebieski most, którym można przejść nad autostradą i dostać się na lotnisko Barajas. Tam jest Embajadores i stamtąd linią 27 cały czas prosto dojedziecie na Santiago Bernabeu.
Ledwo doszłam, zaraz przed lotniskiem. Teraz pokażę Wam szybko sklep, w którym zrobicie sobie shopping nie za miliony. Piękne, egzotyczne rzeczy, biżuterię, torebki. Wszystko, czego dusza zapragnie. No i tutaj już...
Moi drodzy, i dotarliśmy na Sol. Za 2 godziny mamy lot, mam nadzieję, że zdążymy. I teraz tak, jesteście na Solu i chcecie dostać się na lotnisko. Pewnie zastanawiacie się gdzie. Czy jechać tam, czy jechać tam, czy jechać tam, a może jechać za siebie. Nie.
Tam? Nie. Tam jest Pałac Królewski. Tam jest Gran Via i Carl's Jr. Ale my pójdziemy dokładnie tą ulicą. Nie pamiętam jej nazwy, zaraz ją sprawdzę. Napiszę w komentarzu. I dojedziemy pod tego pierwszego McDonalda na Gran Via i stamtąd pojedziemy linią numer 5 praktycznie pod samo lotnisko. Follow me. Oczywiście, jeśli pójdziecie cały czas prosto tamtą ulicą, dojdziecie do Cibeles i stamtąd możecie wziąć autobus Aeroporto, który kosztuje 5 euro. Ale 5 euro to jest zestaw. Ale w dzisiejszym materiale sponsorem jest Coca-Cola. Life is good. A my idziemy na ulicę Calle de Montera i dojdziemy do McDonalda i do metra numer 5. Moi drodzy, update. Jednak nie kosztuje 1,5 euro z Gran Vii na prawie lotnisko, tylko 2 euro i mamy teraz problem, bo nam zabrakło euro do dojazdu na lotnisko, a mamy za godzinę lot. Więc subskrybujcie kanał, jakoś sobie poradzimy. Dzięki mamo za pożyczkę. Oddamy oczywiście 2 albo 3 lutego, wtedy biorę wypłatę i zapłacę za mieszkanie, za pralkę i za tą pożyczkę, czyli będzie prawie 1700 zł. Obłowi się mama. O ile dotrzemy jeszcze do Pragi i z Pragi do Polski. No i moi drodzy, wysiedliśmy na Alameda de la Osuna, czyli za nami jest przystanek metra, a my idziemy przed siebie.
Ta piękna dzielniczka, taka cicha, ładna.
My idziemy przed siebie i na prawo za jakieś 150-200 metrów będzie Barajas.
Pokaż palmy, że nie kłamiemy. Palmy, że nie kłamiemy, że tam.
Gdzie te palmy? O, palma. Mira też ma palmę na głowie. Dobra, śpieszymy się. Tup, tup, tup. Generalnie trzeba przejść tym mostem nad i udać się tam do przejścia, żeby dostać się do Barajas. My jesteśmy spóźnieni, nie wiem, czy polecimy. Jaja. Normalnie jaja. Tym sposobem doszliśmy do terminala T1. Cieszymy się bardzo. Jeśli się spóźniliśmy, to się spóźniliśmy. Kinga, Kinga, jeśli to oglądasz, kochamy cię bardzo. Nie wiem, czy to się wytnie, czy nie. Ale już jesteśmy prawie na lotnisku.
Także subskrybujcie kanał. Tak właśnie możecie dotrzeć do lotniska Barajas za 2 euro od osoby, ale musicie mieć czerwoną kartę. Tak. Hejka, zostawiamy sobie to wideo na przyszłość. Nasz lot odbył się jakieś 40 minut temu. Mira powie więcej.
Zrobiło mi się niedobrze, poszłam do toalety i zamknęli nam bramki.
Mira, bądź szczera. To jest tylko wideo dla nas, jak będziemy na starość.
No.
A zadowolona jesteś z zakupów?
Wyłącz to. To czemu ty nagrywasz w poziomie na YouTube'a?
W pionie.
Nie, to jest poziom YouTube.
1633 zł. Hejo, jestem Paweł Kargi Kargol. Oprowadzam ludzi po Madrycie, ale czasem bywa tak, że musisz w tym Madrycie zostać dłużej. I tak się składa, że niestety z przyczyn technicznych uciekł nam samolot.
I możemy Was oprowadzać jeszcze więcej.
I możemy was oprowadzać więcej. Więc prawdopodobnie zostaniemy jeszcze 2 dni więcej, czyli wtorek i środę możemy was oprowadzić. Cena 20 euro za osobę. Musimy mieć na jedzenie, bo nie mamy gdzie spać, prawdopodobnie <laughs> będziemy spać na lotnisku. Generalnie śpieszyliśmy się, żeby zdążyć na bilet, więc nie pokazaliśmy wam dokładnej drogi z lotniska. Moi drodzy, update do odcinka.
Tam są jeszcze resztki jedzenia.
Co?
Jeszcze resztki jedzenia.
Moi drodzy, w ostatniej fazie podróży za 2 euro z centrum na lotnisko nie pokazaliśmy wam dokładnej drogi, ponieważ się spieszyliśmy, ale mieliśmy powód. Zostajemy w Madrycie na kolejne 2 dni. Spóźniliśmy się. Mieliśmy problem z samolotem i musieliśmy ogarnąć sobie wszystkie rzeczy, jak szybko wrócić, jak zorganizować pieniądze i tak dalej. Więc mam nadzieję, że teraz jak będziemy ponownie wracać do centrum miasta, to wam to jeszcze raz pokażemy, tym razem z lotniska
Do miasta.
do miasta. Także subskrybujcie kanał.
Spóźniliście się na samolot, postanowiliście zrobić ostatnie zakupy, a może zachciało Wam się siusiu. Nie martwcie się, jesteśmy na miejscu, wybawimy Was, znajdziemy dla Was specjalnie tanie loty w przeciągu minimum 2 dni i ogarniemy, jak żyć na lotnisku przez te 2 dni. Madryt na wesoło.
Dwa kubki, jest kola, tak?
Mamy co pić. No dobra, ziomeczki, to teraz z lotniska do miasta
Wymienić nasze czeskie korony.
wymienić nasze wszystkie korony, bo chcemy coś zjeść, bo jesteśmy głodni. Czyli tak, jesteście na terminalu numer 1 i idziecie cały czas w lewo. Wychodzicie, idziecie na tym minus pierwszym piętrze, czyli jesteście tutaj. O. I idziecie do końca. Mira, cieszy się, że będziesz spać jeszcze w Madrycie 3 noce?
Jestem zmęczona i śpiąca.
Okej, kiedy już wyszliście praktycznie z lotniska, zobaczcie w ogóle, ile jest taksówek. Mnóstwo taksówek. Idziecie tutaj, tam następne taksówki. I teraz musicie zrobić taki brzydki myk i przejść tutaj przez to rondo na nielegalu. Tak? Lubisz nielegalne rzeczy, Mira?
Nie, tutaj ludzie chodzą.
A no tutaj... O. Są pasy. I tu jedzie autokar, ale my z niego nie skorzystamy, bo nie mamy kasy. Okej, i teraz wchodzimy sobie tutaj w te drzwi. Tak? Mira.
Ja nie wiem, czy to jest Pawła droga na skróty.
O, no zobaczcie. Idziemy sobie przez garaże.
Nikt tu nie chodzi, tylko my.
Jesteśmy na garażach. Idziemy do końca garaży,
Parking.
czy parking. I przechodzimy cały parking i znowu wchodzimy tutaj do takich drzwi. Mira wchodzi i będziemy znowu szli w dół.
PL1 to jest
PL1, czyli Polska Lewica 1. Schodzimy w dół, ale macie vloga.
Mamy 20 euro.
I przechodzimy na drugą stronę. I jesteśmy nad lub pod mostkiem, jak ktoś woli. Tym niebieskim mostkiem, który przejdziemy na drugą stronę. Wchodzicie na ten mostek.
I macie tutaj Mirę. Przechodzicie mostem i dochodzicie do osiedla.
Tam jest nasz mostek, z którego szliśmy. O tam, tam jest lotnisko. Tam, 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 tam. I tu schodzimy tym mostkiem. Idziemy takim chodniczkiem. Tutaj mamy boisko i osiedle. I idziemy takim chodnikiem i będziemy skręcać w lewo. Zaraz Wam pokażemy.